Izraelici, potomkowie Abrahama, uciekli przed głodem, by żyć w Egipcie. Egipcjanie, przerażeni ekspansją Izraelitów, uczynili z nich niewolników i źle ich traktowali. Izraelici nie mogli znieść tych tortur. Szczerze zanosili błagania do Boga. Bóg usłyszał te modlitwy i zdecydował wyprowadzić ich z Egiptu. Wezwał Mojżesza.
Mojżeszu, teraz oto dotarł do mnie krzyk synów Izraela. Widziałem też ucisk, jakim dręczą ich Egipcjanie. Dlatego teraz idź. Poślę cię do Faraona, abyś wyprowadził mój lud, synów Izraela, z Egiptu.
Mojżesz udał się do faraona z polecenia Boga. Faraon jednak kategorycznie nie chciał zgodzić się na uwolnienie Izraelitów. Zawzięty faraon nie ustąpił do czasu, gdy Bóg nie zesłał na Egipt dziesięciu plag. Ostatecznie Izraelici opuścili Egipt prowadzeni przez Boga.
Naprzód! Gonić ich! Zabić!
Nie bójcie się! Pozostańcie na miejscach i zobaczcie wybawienie od Jahwe!
Ty zaś podnieś swą laskę, wyciągnij rękę nad morze i rozdziel je.